Zostaw mnie, nie pójdę do szkoły. Codziennie to samo. Jego mama się martwi: puść mnie, przestań, nie pójdę do szkoły. Zobacz, wszyscy śmieją się z Ciebie. Inne dzieci są grzeczne, chodzą do pierwszej klasy, tak jak Ty. Dokąd? Szyntuo! Nie pójdę do szkoły. Niedzielna szkoła. Co roku coraz więcej dzieci nie chce iść do szkoły. Dlaczego? Nie wiadomo. Wyobrażam sobie, co przeżywają ich rodzice. Dostaję dreszczy na myśl, że moi bracia idą za rok do szkoły. Nie martw się. Na pewno nie sprawią ci kłopotu. Oczywiście. Jesteście optymistkami. Ja nie. To źle. Wiem, ale martwię się, że będą codziennie urządzać sceny. Bądź spokojna, Joshiko. Będziemy grzeczni. Obiecujemy. No cóż, nie dowierzam Wam. Będziemy grzeczni. Zaufaj nam. Za rok pójdziecie do szkoły. Nie chcę, żebyście sprawiali kłopoty siostrze. Jasne? To ona przysparza kłopotu. To prawda. Wyświadczy nam przysługę i zostaw nas w spokoju. Więc to tak. Ratunku! Zapłacicie za to! Kochające rodzeństwo! Ej, kabu! Ile razy mam powtarzać, żebyś nie mówiła Ej, kabu! Słuchaj, kabu! Tak, też nie. Nie możesz zwracać się do mnie inaczej? Jest tyle możliwości. Możesz powiedzieć, No na przykład możesz powiedzieć przepraszam kabu, przepraszam braciszku, a nie ej, słuchaj, zrozumiałaś? Zrozumiałam. Nie wierzę, będziesz taka jak trojaczki. Oto oni. Co takiego niosą? Chyba koszyczki na podwieczorek. Ej, trojaczki, przepraszam wołałeś nas? Co za język? Co macie w koszyczkach? Przykro mi, to nie twoja sprawa. Musimy iść. Do widzenia. Jak myślisz, dokąd idą? Nie mam pojęcia. Ciekawe, dlaczego płaczą. Są z pierwszej klasy. Co się stało? Nie ma dla nas miejsca. Jak to wyjaśnij mi? Ktoś ukradł krzesła. Kto? Taki śmieszny dzieciak. Dlaczego płaczą? Ktoś ukradł im krzesła, nie mają na czym usiąść. Niech tylko się dowiem kto, to powalę go na ziemię. Poszukajmy go. Pokażcie, kto ukradł krzesła. Tamten chłopak. Który, zaraz mu pokażę. Niektórzy aż się proszą o nauczkę. Niech wstaną ci, którzy ukradli dziewczynkom siedzenia. Dobrze. Co tu robicie? Od dziś chodzimy do szkoły jak inne dzieci. Będziecie przychodzić tutaj codziennie. Właśnie, codziennie, chwileczkę. W szkole nie można się bawić. Wiemy, ani przeszkadzać innym. Nie po to przyszliśmy. A po co? Głupie pytanie. Chcemy się uczyć. Nie możecie, jesteście za mali, zrozumieliście? Chyba nie. Joshiko ma rację, określa to prawo. Kto je ustanowił? Mnie się nie podoba. Dość, szkoda czasu, wracajcie do domu. Myśleliśmy, że się ucieszysz. Tak się o nas martwiłaś. Nigdy więcej nie przyjdziemy do szkoły. Słyszałaś? Z czego się śmiejecie? Wyobrażałem Was sobie w szkole. To bardzo zabawne. Przestań, kabu. Dość, kabu. Dziękujemy, Polon. Proszę. Poddaję się, ale powiedzcie, po co wam te śmieszne koszyczki? To koszyczki na obiad i wcale nie są śmieszne. Coś podobnego. Jeśli będziecie się uczyć, podgrzeję herbatę na brzuchu. Słyszeliście? Powiedział, że podgrzeję herbatę na brzuchu. Chyba mi nie uwierzyliście? Tak, tylko powiedziałem. Podgrzej herbatę na brzuchu. Szybko. Przecież powiedziałem, że to żart. Chcemy zobaczyć, co potrafisz. Dlaczego uciekli? Pomocy! Dlaczego nie jesz, Yoshiko? Coś nie tak? Obawiam się, że bracia nie zechcą pójść do szkoły. Nie martw się, wszystko będzie w porządku. Oczywiście, przesadzasz. Obawiam się, że ich rozczarowałam. Nie gadaj bzdur, nie myśl o tym. Może macie rację. Czasami bywają obowiązkowi. Yoshiko! Co tu robicie? Mieliście pójść do domu. Pomyśleliśmy, że moglibyśmy zjeść razem. Co wam strzeliło do głowy? Nabijacie się? Nie, możemy zjeść razem, prawda? Oszaleliście? to nie restauracja. Idźcie do domu. Nienawidzę szkoły. Ja też. Więcej tu nie przyjdziemy. Co teraz będzie sali? Joshiko była okrutna. Nie chciała z nami zjeść. Nauczyciel Joshiko, panie Yamabe, witajcie, co robicie w szkole? Przyszliśmy się uczyć. Zabraliśmy ze sobą obiad. Ale Joshiko kazała nam wracać do domu. I jest wam przykro, prawda? Jedno jest pewne. Lubią szkołę. Owszem, ale z powodu mojego zachowania mogą ją znienawidzieć. To możliwe. Na początku szkoła podoba się dzieciom, ale później narzekają, że nie chcą do niej chodzić. Nasz pan rozmawia z swoimi braćmi. Z moimi braćmi? Tak, to oni. Nie dość, że dokuczają mnie, to jeszcze przeszkadzają panu Yamabe. Chodźmy. Jakie to dobre. Joshiko, przeszkadzacie panu Yamabe. Wcale nie byli uprzejmi i zaprosili mnie na obiad. Co takiego? Naprawdę? Mam pomysł. To propozycja dla Was. Nie zorganizowałybyście niedzielnej szkoły. Co to znaczy? Że przyjdziecie do szkoły w niedzielę. Będziecie nauczycielkami tych dzieci, a także innych. To będzie zabawne. Tak. Dzieci chcą wiedzieć, co to jest szkoła i czego się w niej uczy. Musimy je przekonać, że w szkole jest wspaniale i że uczy się w niej pożytecznych rzeczy. Powinny chętnie iść do szkoły. Zgoda pani Amabe. Cieszę się, że będę mogła pomóc. Ja również. Niech żyje szkoła! Piątek? Sobota? Niedziela. Jesteśmy? Bardzo dobrze. Dyrektor chce z Wami porozmawiać. Czego chce? Pierwszy raz nas wzywa. Pewnie chce z nami porozmawiać o niedzielnej szkole. Czy będzie surowy? Pan Yamabe powiedział, że z nim rozmawiał. Dzień dobry, panie dyrektorze. Dzień dobry, czekałem na was. Zrobiłyśmy coś złego? Nie bójcie się, nie będę krzyczał. Chciałem zapytać, czy nie przyjmiecie jeszcze jednego ucznia. Pani, to wy uczycie w niedzielnej szkole? Cieszę się, że was poznałam. Pani będzie się uczyć? Nie, mój syn, Shintuo. Ale on chodzi do pierwszej klasy i nie powinien być w niedzielnej szkole. Owszem, ale długo chorował, a że w domu nie chciał się uczyć, ma zaległości i nie chce chodzić do szkoły. Waszym zadaniem jest przekonać go o znaczeniu nauki. Damy radę? Właśnie to trudne zadanie. Sally, spróbujemy. Znakomicie. Możemy zacząć od dziś. Nie wiem, jak dziękować. Nie lubicie muzyki? Zaśpiewajcie, wtedy ją poczujecie. Shintuo. Zaśpiewasz pierwszy? Jeśli nie on, to może ty, Kabu. Zgoda. Zaśpiewam pierwszy. Chodź Polon. Jesteście gotowi? Panie i panowie, przedstawiamy musical. Dzieci, spójrzcie na tę figurę. Tak rysujecie słońce. Rzeczywiście ono tak wygląda, ale wy mi powiedzcie, co to za figura? Kto wie, niech podniesie rękę. Nikt nie wie? Tonkiki, ty też? Pewnie, że wiem, to łatwe. Dlaczego nie spytasz o coś trudniejszego? Pierwszoklasista zaczyna od łatwych rzeczy. Odpowiedz. Obważanek. Obważanek? Daj spokój. A ta figura? Kanta, odpowiedz. To tort z fasoli. Uważaj. Kabu, co to jest? Kawałek czekolady. Głupie pytanie. Źle. Te figury to okrąg, trójkąt i kwadrat. Nabierasz nas. Po co te pytania, skoro sama wiesz wszystko? No nie. Następna lekcja. Malujcie nasze portrety. To niełatwe. Trochę magii i obrazek gotowy. Gratulacje, znakomite. Pośpieszcie się, kończcie szybciej. Kiedy skończycie, pokażemy rysunki dyrektorowi. Proszę powiedzieć, który rysunek jest najlepszy. Dobrze, pokażcie je. Mój jest najładniejszy, właśnie, że mój. Nie, nasze są najlepsze. Zostaniemy malarzami. Przestańcie, pokażcie rysunki. Pan dyrektor je oceni. Na pewno użył magii. Inaczej, jego rysunek tak by wyglądał. Niech się im przyjrzę. Wykonaliście bardzo dobre prace. A ty? Pokaż mi. Wszystkie rysunki są znakomite. Ale najlepszy narysował Shintuo. Naprawdę? Śliczny. Wspaniały! To niemożliwe. To na pewno sprawka sali. Gratulacje. Nie przypuszczałam, że jesteś taki dobry. A teraz zrobimy przerwę. Hmm. Znakomicie, pośmieję się z nich. Chodźcie, mam coś ciekawego. Idziemy. I co? Zupełnie jak żywy. Co ty, nie widzisz, że jest wypchany? Oczywiście leży na stole. Jeśli się boisz, jesteś głupi, zobaczymy. Ratunku! Ale się przestraszyłem. Miałeś rację, jest żywy. Uciekajmy! To było zabawne. Będą grzeczni przez jakiś czas. Ktoś nadchodzi. Przestraszę go. Kto tu jest? Drzwi są otwarte. Nie wierzę, mam halucynację. Żywy krokodyl. Do licha, dyrektor. Niedobrze. Jakie piękne. Co oglądasz? Pokaż. Dlaczego nie zostawicie mnie w spokoju? Ja też chcę zobaczyć. Tam jest potwór. Nie przestrasz się. Potwory nie istnieją. Nie? Ale głuptasy. Co się dzieje? Co to za wrzaski? Pan dyrektor? O co chodzi? Nie wiem. Powiedzieli, że zobaczyli potwora i zemdleli z przerażenia. Nie opowiadaj głupstw. Potwory są tylko w bajkach. <śm> <śm> On też się przestraszył. To był potwór, widziałem na własne oczy. Był wielki i miał długi język. Nie wierzę. Potwory nie istnieją. To prawda. Chcę zobaczyć potwora. Dobrze, skoro nalegasz. Widziałyście? Shintuo poszedł z nimi. Chyba dobrze się tu czuję. Uspokój się, nie pchaj mnie. Zaraz i ty zobaczysz potwora. Coś się dzieje. Panie dyrektorze, to straszne. Co się stało? Szkielet zdenerwował się na nas i wyszczerzył zęby. To normalne, że szkielet ma zęby. Ale on się ruszał, a to nie jest normalne. Dobrze, pójdę zobaczyć. Tak, to bardzo dobry model, ale sam się nie rusza. Pewnie to sprawka myszy. Dziwne. Pomocy. Zostaw mnie sali. Wiem, że to ty. Przestań. Pomocy. Uwaga! Wszyscy gotowi? Dlaczego nie biegniesz? Pobiegnij. Nie chcę. Dlaczego? Bo jeżeli nie zwyciężę, będą się śmiali. Nie myśl o tym. Zrób wszystko, co w Twojej mocy. A jeśli nawet nie zwyciężysz, nikt nie będzie się śmiać. W sali ma rację. Nie bój się. Dobrze, pobiegnę. Słyszał Pan? Pobiegnie. Znakomicie. Uwaga! Na miejsca! Готови, старт yeah. Coś ci się stało? Czuję się dobrze, wszystko w porządku. Wiesz co? Wygrałeś! Wygrałem? Byłeś znakomity. Podziękuj swoim nauczycielkom. Jesteśmy nauczycielkami. Widzisz? Wygrałeś! Jest starszy, chodzi do pierwszej klasy. My też wygramy, kiedy pójdziemy do szkoły. Idziemy już za rok. Jestem zadowolona, osiągnęłyśmy nasz cel. Fajnie jest chodzić do szkoły. Chciałbym tu wrócić. Słyszałeś? Chcą znowu przyjść? Już się nie martwisz, prawda? Nie, ale co będzie z Sintuo? Dobrze się dziś bawiłeś? Tak. Naprawdę? Tak. Możesz tam wrócić. Tak. Myślicie, że przyjdzie? Sądzę, że tak. Idzie. Dzień dobry, Sintua. Dzień dobry. Wersja polska, studio Publishing.